Nie próżnujemy, podsłuchiwaliśmy wywiad z Andreasem Jonssonem, przepraszam, z Jasonem Crumpem, co powiedział?
Tak, w rozmowie ze Steve'em Brandonem Jason powiedział, że stracił w momencie, kiedy upadł, stracił swój najlepszy silnik, na którym do tej pory wszędzie jeździł. Co prawda nie spisywał on się znakomicie, być może to była właśnie ta przyczyna, że ten silnik się zatarł. Powiedział też, że nie do końca był obudzony dzisiejszego dnia od pierwszego wyścigu. Mówi, być może potrzebuje trochę więcej wyścigów na to, żeby się obudzić, żeby poczuć ten zew walki. Powiedział też, że być może jest to spowodowane tym, że jest coraz starszy.
No więc właśnie, latek nie ubywa, wręcz przeciwnie. Tomasz Gollob na naszych ekranach. Teraz będziemy zaciskać kciuki za naszego kapitana. Andreas Jonsson w czerwonym, jego rodak Magnus Zetterstroem w niebieskim, w białym Hans Andersen, który miał smutną minę, kiedy została mu tylko biała tabliczka. No i na polu zewnętrznym Tomasz Gollob, żółty kask, zaciskamy kciuki, bo Gollob może dojechać do finału. Jak mu się wiedzie, Zorro wygrywa start z drugiego pola. Tomasz Gollob będzie się przedzierał, musi teraz zaatakować Andreasa Jonssona. Jak to uczyni? Już wjechał przed Andreasa, przewraca się Szwed. No i mamy kolejną niestety przerwę w dzisiejszych zawodach. Słabo to było widać z naszego stanowiska. Podciął, dotknął.
No być może doszło tam do kontaktu z zawodnikami, ale AJ na pewno widział i słyszał, że Tomek już tam jest. No musimy poczekać na powtórkę. My siedzimy akurat z tej strony, z tej samej strony, która kamera pokazuje.
Czyściutki atak, no uciekł z nogą Andreas Jonsson.
Tak, po prostu AJ nie ma miejsca, kiedy Tomasz tam wjechał. Tu będzie na pewno dobrze widzieć tą akcję. AJ zbliżył się bardzo mocno do Zorra i pewnie nie miał pola manewru i musiał puścić motocykl, żeby nie doszło tu do gorszego upadku.
Wydaje mi się, Adam, że no właśnie, to będzie najlepsze ujęcie kamery, bo teraz zobaczymy na milimetry. Kontakt.
No i jest trącona noga AJ'a na pewno. No,
Czerwony, wykluczony. A więc no będą teraz trwały pewnie w mediach polskich i szwedzkich dysputy na ten temat. Słuszna decyzja naszego arbitra?
ja myślę, że tak, ponieważ
Nie był to taki atak, który mógł Andreasowi urwać nogę.
ja powiem to z punktu widzenia zawodników. No, większość zawodników wie, kiedy motocykl jest trochę wolniejszy i spodziewamy się niektórych ataków. Na pewno AJ wiedział, że taki zawodnik jak Tomasz Gollob wykorzysta to miejsce. Jechał z czwartego pola, więc no, nie mamy lusterek, ale wiemy, co może wykonać ten zawodnik z czwartego pola.
Zapłon? Zapłon będzie zmieniany?
Tak, na pewno Tomasz będzie trochę tu regulował zapłonem. Ale wracając nie, jest regulowany gaźnik w motocyklu Tomasza Golloba, ale wracając do sytuacji Wiemy, że zawodnik z czwartego pola może wykonać tak zwane nożyce i mieć długą prostą.
Nie, to nie zapłon.
To zrobił właśnie Tomasz Gollob, napędził się znakomicie. Nie poszerzał toru jazdy, jechał swoim torem. No i AJ troszeczkę prędzej powinien już odskakiwać na zewnętrzną, żeby przygotować kontrę na Tomasza, który wchodząc wąsko w łuk.
Nie dotknął, od razu zawyrokował Tomasz Gaszyński, menadżer Tomka Golloba. Nie dotknął. No jeśli nawet dotknął, to było to tak, jakbym cię teraz musnął kartką programu na dzisiejsze zawody.
To znaczy na pewno takie muśnięcie zmienia balans w motocyklu i na pewno ma wpływ na jazdę zawodnika. Aczkolwiek AJ po prostu no szukał tutaj też ratunku w decyzji sędziego. No.
Będzie dzwonione, ale boję się, że ten czas...
Zawodnik powinien bronić się trochę wcześniej niż na samym wejściu w łuk, udaremnić ten atak trochę prędzej. Wiadomo, na samym wejściu już niewiele można zdziałać.
Posłuchajmy, co mówi.
How I can be? He went straight.
On pojechał prosto.
This some joke?
Czy to jest żart?
Hey, but how you can do this? Hey, who was the cause of the crash? It was me, you think?
Kto był sprawcą
Hey, what you talking? No, what no contact?
tego wypadku?
He running straight.
On pojechał prosto.
Hey, hey, don't do this. You are like a joke, you know? You know that. The second time you're like the biggest joke in the world.
Nie rób tego, Wojtek, bo ja to traktuję jako żart.
Fuck off.
To jest po prostu jakiś żart, jakaś kpina, chciał powiedzieć naszemu arbitrowi. Dawid Kozioł, menadżer Andreasa Jonssona. No zobaczmy to wszystko jeszcze raz, ale tak jak powiedziałeś już, Adam, za chwilę oddamy jeszcze głos Krzysiowi i Leszkowi również i Darii, ale myślę, że no oczywiście minimalny kontakt był, ale sędzia raczej zagrał tutaj, podejmując tę decyzję z duchem sportu, no bo to nie był atak, jak mówię, który mógłby zagrozić zdrowiu Andreasa Jonssona i miał jakąkolwiek perfidię gdzieś w podłożu. Tomasz Gollob po prostu pojechał tak, jak najlepiej potrafi. Pojechał tu, złożył się, chciał wjechać w krawężnik, ale nie wiem, czy wcześniej też zwróciłeś uwagę, jak zły był mechanik Magnusa Zetterstroema, bo Magnus prowadził, a tu mu przerywają taki wyścig.
Tak, byłby w finale.
It's like a joke.
Wiadomo, że Andreas i Tomasz Gollob zajęliby się sobą o walce o 2 punkty.
I don't want to speak about it. It's like a joke, you know?
On mógłby pewnie zmierzać po 3 punkty i byłby już w finale.
Nie chce rozmawiać AJ, mówi, powtarza ciągle, że dla niego to jest żart. Było tak dobrze, wygrał turniej eliminacyjny, no i proszę.
Sekunda, 2 sekundy nieuwagi, Tomasz Gollob tam wjeżdża, Andreas...
Kończy na 8. pozycji.
Tak jest. Nie, na siódmej. Andreas Jonsson wykluczony z tego wyścigu. No cóż, show must go on, jak śpiewał legendarny Freddie Mercury. Oczywiście, jeśli macie, Krzysiu i Leszku, jakieś przemyślenia w tej sprawie, to proszę zapiszcie je sobie gdzieś na serwetce i za chwilę, kiedy oddamy wam głos, naturalnie wrócimy do... bo to ważne wydarzenie, jedno z ważniejszych wydarzeń dzisiejszego turnieju, bo ono ma realny wpływ na kształtowanie się końcowych wyników. To wykluczenie Andreasa. Zmiana motocykla przez Hansa Andersena.
Na minutę do rozpoczęcia wyścigu.
Tak jest. Jest Magnus Zetterstroem pod taśmą startową jako jedyny. On tutaj przygotowuje sobie z wielką pasją kolejne miejsce do startu. Ubija tam teraz nawierzchnię. Przyjechał na drugim motocyklu, chyba nieużywanym jeszcze dzisiejszego wieczora, Hans Andersen. No i Tomasz Gollob, który wyregulował tam jeszcze gaźnik i... Jakiej można dokonać tak na prędce w ostatniej chwili regulacji w gaźniku?
No być może ten Tomasz słyszał, że ten gaźnik nie spisywał się tak, jak on by sobie życzył i dlatego troszkę go podregulował dopływ tej mieszanki do silnika i zobaczymy, na ile to zda egzamin.
Zorro, Hans i Andersen i Gollob, Gollob pod płotem i co zrobi teraz? Jakie to były regulacje, jak skuteczne? Zamyka Andersena, no ale właśnie, musi hamować Tomasz Gollob, bo strasznie wolno wyjeżdżał tam z pierwszego wirażu Zorro. Jedzie Magnus na prowadzeniu, Tomasz Gollob. Czy teraz co ma zrobić? Na pewno tysiące myśli w jego głowie. Zaatakować Magnusa Zetterstroema, zaryzykować jakąś akcję. Wolno, wolno, wolno jedzie Zorro, a więc kwestią sekund. Tak jest, wydawało się, że będzie wyprzedzenie Szweda przez naszego kapitana. Wielka forma, rosnąca, co najważniejsze forma Tomasza Golloba. Jest nasz kapitan na prowadzeniu. Zorro również zmierza do finału, no a ten sprzęt niedopasowany, tak jak życzyłby sobie tego Hans Andersen, i on jedzie trzeci. Teraz taka nieudana, koślawa próba jakiegoś nabrania prędkości, wyjechania na zewnętrzną, także Hans Andersen na tym motocyklu to on już dzisiaj tutaj żadnego szałowego wyniku nie osiągnie. Tomasz Gollob, brawa, tak jest. Wstają polscy kibice. Tomasz Gollob, drugi turniej Grand Prix z rzędu. Tomasz Gollob zameldował się w wielkim finale. Pasuje?
Brawa, brawa, brawa. Tego nam było trzeba i na pewno też Tomek Gollob będzie czuł się wspaniale po wygranym półfinale, pomimo nie najlepszego wyjścia spod taśmy Wyprzedził Magnusa Zetterstroema na trasie. To na pewno buduje i da jeszcze dodatkowych sił Tomaszowi Gollobowi w walce właśnie w finale, który już niedługo, niedługo, ale przed tym jeszcze zobaczymy, jak drugi z naszych reprezentantów.